Witam wszystkich z tej strony Tula i witam Was w grze Two Point Hospital. I ostatnio zaczęliśmy grać z nowym D L C tutaj na tych wyspach. Byliśmy w tym szpitalu, ale tutaj już mamy jedną gwiazdeczkę. I z tego co pamiętam, chyba przy was ją zdobyłam. Więc ja myślę, że możemy sobie przejść do nowego szpitala i zobaczyć, co tutaj na nas czeka. Więc e, żyj w zgodzie z naturą w tej prastarej, na wpół rozumnej dżungli. No moi drodzy, mamy jakąś e, dżunglę. Okej. Witaj w Overgrowth. Ciężko w to uwierzyć, ale kiedyś w samym sercu tej dżungli żyła pewna społeczność. W pewnym momencie las się na nich pogniewał i zaczął intensywnie zarastać. Ludzie, którzy mieszkali tu od tysiącleci, musieli zebrać manatki i osiedlić się kawałek dalej. Tutejsza roślinność ma swoje za uszami, ale jeśli będziesz dbać o, o ludzi i o przywrócenie równowagi w okolicy, być może spojrzy na ciebie łaskawym okiem. Gdy tu przybyliśmy, znaleźliśmy na pobliskich drzewach jakieś dziwne słowa i sekwencje liczbowe. Naprawdę staraliśmy się rozgryźć ten dziwny kod, ale wiadomości takie jak wylecz dziesięciu pacjentów zupełnie nic nam nie mówią. Może lepiej ty rzuć okiem, rzuć na nie okiem. Powodzenia i pamiętaj, drzewa wszystko widzą. Hmm. Powiem wam, co to? Chwila. Czyli co? To jest nasz szpital? To, to, to tu? A gdzieś ściany czy coś? To tak totalnie w dżungli? To mi coś mignęło. Z diagnozy trzydziestu pacjentów. A w ogóle tutaj, patrzcie, żeby zdobyć jedną gwiazdkę, musimy posiadać dziesięć parceli. A, czyli tutaj mamy, możemy odblokować parcele, ale mamy dodatkowe zadania. Wylecz dziesięciu pacjentów. Ja myślę, że to brzmi ok. A z tej strony komfort cieplny. To też myślę, że jest ok, bo tutaj postawimy sobie po prostu klimę z diagnozą trzydziestu pacjentów. A tutaj, bo wolamy tak blisko na początek. A tutaj był ten pokój zegarek. Nie wiem, co to jest, więc wiecie co, wezmę tak, może to. Dobra. No a to, aha, czyli tego już nie mogę, czyli trzy, czyli trzy wyzwania mogą być. No dobra, moi drodzy. Czyli czekajcie, tutaj było wylecz dziesięciu pacjentów. A tutaj jest komfort cieplny. Wiecie co? Ja bym zaczęła od tego, bo rozumiem, że jak to zrobię, to mi to odblokuje, tak? Chyba tak to działa. Aha, jak gdybym ja to zrobiła w ten sposób, że ja sobie poustawiam tutaj klimę. Jestem ciekawa, czy to mi zadziała. Po prostu, że nie będzie już gorąco. Czy to mi zaliczy, czy nie? Bo ja bym sobie tam chętnie odblokowała ten teren, żeby miała więcej miejsca, bo z tego, co jest tutaj na razie, to...
A, tego już chyba nie musiałam. No dobra, a jak włączę, to co będzie? Patrzcie, robi mi tutaj. No i o to mi chodziło, ale wiesz co, to bym usunęła z tego środka na razie. No dobra, tak czy siak na pewno postawimy sobie recepcję. Ja myślę, że postawimy sobie tutaj tę recepcję i postawimy ją sobie może tak. I zatrudnimy sobie oczywiście, że asystenta. No chodź w sumie. Proszę bardzo. Sobie to bym mogła sobie tu przenieść trochę może. O, w ten sposób. I, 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 i. A, a, a. Może damy jukę. Żeby ładnie wyglądało. Chociaż wiecie co? Albo dobra. No nie jest. Na razie zostawmy. No i co, moi drodzy? Zaczniemy na pewno od gabinetu.
Patients are reminded to stay away from the light.
Ja może zrobię sobie pauzę. Aha, bo tu już to nam się tu powiększyło. Więc myślę, że postawimy sobie tutaj na początek. A później sobie skopiujemy, prawda? Co, za blisko? Nie, to źle postawiłam. No dobra. Weźmy sobie lampkę. O, postawimy. Myślę, że chyba te duże klimy tutaj będę stawiać, bo będzie im gorąco chyba. Półkę mogę mu postawić właściwie. O. No i oczywiście weźmy sobie... A może kaktusa? Jest gorąco. Jakiś model mu postawię. Yy, dywanik. Czekajcie, bo nie mogę. Staram się to w miarę szybko ogarnąć, bo... No bo to wszystko przez was zrobiłam, prawda? Pieska chcę. No i dobra. I lekarza. I wiecie co? Ja od razu stawiam drugi obok, dlatego że ja wiem, że tutaj zaraz będą kolejki. Właśnie jakieś ławki im od razu postawię. Kurczę, a nie ma jakichś takich klim... Patrzcie, to takie bambusy są na ścianach, spoko. Jakichś innych ławek? Bambusowa, ale mnie nie stać na nią. O nie. Wiecie co, no taką damy, no bo cóż. Cóż zrobić? Postawimy im tu ławeczki. Ciebie przeniosę tutaj. Ym, postawimy jakiś kosz może szybko. Ej, ta fontanna może by mi się gdzieś tu przydała, nie?
Macie fontannę. Eee, postawimy kwiatuszka. Aha, jeszcze ten kosz chciałam postawić. Gdzie jest kosz? Halo? Postawmy im duży kosz. Tu mam kosz, mam. E, no dobra. Mm, czyli tak, musimy zatrudnić na pewno lekarzy. Jednego, kurczę. I drugiego. Ja wiem, że może od razu oni mi tutaj nie są potrzebni, ale ja wiem, że tutaj zaraz będą kolejki, bo zawsze tak jest. Na pewno aptekę, to może aptekę. Hmm, to jest tak na cztery. To wiecie co? Nie. Tu może apteki nie. Hmm. To by mi się też tu przydało usunąć, co nie? To jest na cztery. A nie. Dobra, to aptekę damy tutaj na razie. Dobra. Damy klimę, damy kwiatka, <laughs> jak zawsze. Czekajcie, bo jeszcze tak, damy gaśnicę, żeby była. Tu może być szafka. Czy na ścianę. Dobra. No i oczywiście tutaj musimy zatrudnić pielęgniarkę. Dobra. I tak, co my jeszcze musimy... No, to musimy na pewno postawić. Diagnostykę. Diagnostykę musimy postawić na bank. Tu by mi się zmieściła? Tak. Co, przestawmy to. Co, dam na razie może... O, w ten sposób. Żeby tutaj nic nie zawadzało, bo tutaj to nie jest jakieś duże pomieszczenie, więc ono nie wymaga nie wiadomo czego tak naprawdę. Czekajcie, bo to sobie przestawię tu. To damy tu. Damy wagę. W sumie tak, gaśnica nam się też przyda jak najbardziej. Klima jest, no to damy oczywiście roślinkę. I damy jakąś szafkę. Dobra. I tutaj potrzebuję kogo, słuchajcie. Też pielęgniarza. Już może być ulepszona? Serio? <gasps> Czy ja mam dozorców? Ja nie mam dozorców przecież żadnych. Halo. Ze dwóch trzeba zatrudnić przynajmniej. Yy, to mogę ulepszyć już? Serio? Mogę, faktycznie. Może ławeczkę? Sobie życzy, życzycie? Nie umiem się wysłowić.
Mają tu gorąco trochę. Dobra. No i na razie jest okej. Co? Ej! Jakiś papug idzie! Halo! Jakie fajne papugi! Czy one w tamtym już były? Bo nie pamiętam, powiem szczerze. Ja wiem, że może te dwa na razie nie są potrzebne. Słuchajcie, łazienki. Właśnie. I te toalety postawię tutaj, bo one są na cztery, prawda? Słucham. No ale tylko, że tak, tutaj tak nic później. Chociaż tu bym mogła jeszcze coś postawić. Dobra, dobra, już wiem, już wiem, jak to ogarnię. Ogarnę w sensie. Yy, postawimy im toalety oczywiście.
The ups, the downs,
Yy, zlew.
the potential implications. Come to the Sleek this season and cheer on the team that plays there.
A czy jeszcze to bym mogła? Mogłabym, bardzo dobrze. Suszarkę. Boże, przez to te nic nie widzę.
Playing the sport that they play.
Dobra. Ej, halo.
More Two Point, more often.
Okej. Mm, kosz na śmieci.
This is Two Point Radio.
Nie zmieści mi się tu kosz? Serio? Dodam wam gaśnicę, żebyście byli <laughs> bezpieczni. No i dobra. Co się dzieje? A, ale chyba już ogarnęli.
Those asking to speak with the administrator.
Już ogarnęli, proszę bardzo.
It's complicated.
Wiecie co, ja może zatrudnię jeszcze jednego, e, jeszcze jedną pielęgniarkę, bo ich tutaj jest za mało. Inne pomieszczenie diagnostyczne, ale jakie? Odkryto nową chorobę, piaskownica! Wskutek nadmiernej ekspozycji na piasek części ciała zaczynają pękać, kruszyć się, a nawet w całości odpadać. Osoby dotknięte straszną przypadłością muszą otrzymać sporą dawkę płynów. Cóż, głównie wody. Wysyłam pacjenta na w apteka. No i świetnie. A tutaj e, został do do pomieszczenia. Może bym poczekała. Wyślij do apteki. No i pięknie. No na razie tak jest. No co ja poradzę. Tutaj na pewno mi się uda jeszcze jedno wcisnąć. Tak sądzę. Co jeszcze bym tutaj musiała mieć? Musiałabym mieć ten, mm, po to pomieszczenie socjalne, no nie? Myślę, że musiałabym też ogarnąć, tylko jeszcze nie wiem gdzie. Mm, wylecz pacjentów, zdiagnozuj. Aha. A tutaj wylecz. To by mi się tu przydało, co nie? O, ta maszyna też może zostać ulepszona. Okej, to ulepszmy ją. Aha, akurat ktoś przyszedł. No nie, jak to? Macie ławeczki. A, wiecie co? Może im postawię jakiś automat z piciem, co? Chociaż ja tutaj chciałam stawiać jakieś pomieszczenie. Dobra, na razie im to dam może tu. Z piciem. Przekąskami.
Please go to the toilet before potentially fatal treatment rather than after.
I kosz. Na razie niech jest tak. Co znowu? No halo, no naprawiam mi tutaj, no musicie poczekać, no niestety. No dobra. Na razie nic się specjalnego nie dzieje, więc troszeczkę sobie przyspieszymy. No ten mi tutaj musi to skończyć. W sumie mam tylko jednego asystenta. Aha, to pomieszczenie. Hmm. No nie wiem. Okej. Co się dzieje? No on już tu naprawia. Co, kosza nie macie? Bez przesady. O, o. Duch. Już mi ktoś y, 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 zszedł, że tak powiem.
Qualified janitor to combat ghost, please.
Czekajcie, to na razie przełożę tu. Albo wiecie co, postawiłem, żeby mieli co robić. Może jakieś automaty czy coś, bo na razie to oni się tutaj nudzą trochę. Bo jakieś stojaki na czasopismo.
I tried a new hobby this week, just like my therapist recommended.
W sumie.
Antique furniture restoration.
W sumie macie.
It's not as relaxing as you'd think. The people sitting on those old couches can get pretty angry.
I ten automat. Na razie tak to zrobię. Co to?
Be time to try something else.
Halo? Ostrzeżenie w okolicy zmontowane ładowanie elektryczne może spowodować uszkodzenie. No nie gadajcie. O nie, właśnie nie mam też asystentów, mam tylko jednego, jedynego, więc zatrudnię jeszcze jednego. O nie, o nie! Co tu się dzieje? Halo! Niedobrze. Ej, no ten tu lata. Czy ja nie mam dozorcy z duchami? Proszę mi złapać. Eee, oddział potrzebujemy, tak? Niech pacjent poczeka. Ja już robię oddział. Zatrzymajmy to na chwilkę. Oddział. Od, no oddział to będę potrzebowała troszeczkę więcej miejsca, więc wiecie co? Oddział to może zrobię tu. O, może tak zrobimy. Nie, nie, nie. Ja tutaj muszę dać klimę. O, tak. Kwiatuszka. Wiecie co? Może bym mi dała jeszcze coś na ścianę. Jakiegoś psiaka. O, tu jakiś taki dam plakat. No dobra, niech jest. Ja tutaj potrzebuję pielęgniarza. O, no oddział. Bardzo dobrze. Proszę bardzo. Halo, puśćcie. I teraz tak, to na razie dam tu. To na razie sprzedam.
No i na razie możemy włączyć. Ej, no ten duch tu lata. Aha, musiałabym, wiecie co? Yy, może zwolnić jednego tego, yy, dozorcę. Pokój socjalny, naprawdę. Pokój socjalny. No musiałabym też zrobić ten pokój socjalny, tylko gdzie? Hmm. Pomieszczenie terapeutyczne. Czyli muszę zbudować.
Patients for arriving or the ward.
Momencik. <laughs> Hmm. Czyli co? Zero zgonów. Mhm, to na pewno zrobimy. <laughs> To jest oddział. Czekajcie, bo nie, nie przeczytałam tego do końca. Że teraz tego tu nie mam. Na jaki oddział oni mieli przyjechać? Bo teraz nie wiem. Hmm. Zobaczymy. No oddział. No dobra, no to mamy oddział. Wiecie co? Może mi postawię jakiś... Albo dobra, poczekamy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Aż tylu? Wszyscy naraz? Halo. Aha, miałam to pomieszczenie zrobić. Kurczę, gdzie by mi to zrobić? Tak się zastanawiam. <gasps> O! Patrzcie, coś tu się dzieje. A, to ja tutaj będę miała zaraz miejsce. Co oni tu robią? Hmm. Czy ja tutaj mam miejsce? Ale zaraz będę miała miejsce, słuchajcie, więc super. Więc to sobie przeniosę. No nic. O! Zobaczcie! Albo po prostu inaczej zrobimy. No już, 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 już robię. Pomieszczenie socjalne. No i zrobimy...
Zastanawiam, czy później tutaj coś dostawię sobie, no nie? To będzie akurat na trzy. Mhm, dobra. Więc na razie drzwi zrobię tutaj. Proszę bardzo, kanapa. Jedna, druga. Telewizor jak zawsze. O, jakieś rzutki. O, to do ćwiczeń, żebyście byli w formie. Mhm.
Attention! Please urinate accurately.
Klimę. Żeby nie było. O, ekspres do kawy. Proszę. Sobie jakąś półkę na książki mogę wam tu dać, żebyście sobie mogli poczytać. No i co? Jakiegoś kwiatuszka. O, lodówkę mogę wam postawić. Proszę bardzo. Dywanik. Mm. No i pięknie. Dobra. A tutaj co mamy? Gabinet zastrzyków. Już się robi. Już się robi. Mm. Gdzie ja to mam? Tutaj. Gabinet zastrzyków, więc gabinet zastrzyków
The latest invention from Bongo is here, the automatic nocturnal nail robot.
damy sobie tutaj. I tutaj chyba mi się jeszcze jedno zmieści, prawda? Chyba tak.
This sentient little fellow will clip and file your nails while you sleep.
Dobra.
That's if you're crazy enough to let one inside your house.
Klima. Tu bym gaśnicę dała, co nie? Może przydało. Też nie wiem, nie wiem. Dobra, jakąś szafkę. No i okej. I kogo ja tutaj potrzebuję? Pielęgniarza. Nie mam akurat takiego. Więc zrobię tak, może ktoś tu przyjdzie. Odpowiedni. I tutaj mogę dać jeszcze jedną, e, jeszcze jedno pomieszczenie, więc powinno być ok. Aha, może jakieś ławeczki. Na przykład im dam jakiś kosz, jakąś klimę, bo chyba mają gorąco. No tak, bo teraz tutaj mają gorąco. Trzeba bym to im postawić, nie? No dobra. Co jeszcze, słuchajcie, co jeszcze potrzebujemy? Dobra, mogę trochę przyspieszyć. Właściwie to zaraz będę kończyć. Może coś tam wam powycinam, jak tu ogarniałam. Wyleczyliśmy wystarczająco dużo pacjentów, polepszyć naszą reputację. No i pięknie.
Oj, te szkolenia, te szkolenia to mnie <laughs> trochę irytują. E, tutaj tak, parcele. Tutaj mamy diagnozę, a tutaj... Aha, te zgony, okej. To może być kiepsko. Wiem, że na razie to jest tak wszystko rozrzucone, ale widzicie, że tak mi się odblokowują te pomieszczenia tak naprawdę. E, oddział ortopedyczny. Okej, oddział ortopedyczny. A to? E, zero zgonów. Mhm. Oddział ortopedyczny. Czekajcie. Ktoś już tam chyba umarł właśnie. Oddział ortopedyczny to myślę, że sobie damy tu obok. I też dam taki długi może. Mhm. Możemy tak zrobić, słuchajcie. Ale drzwi może niekoniecznie tak. <laughs> O. Stanowisko, tą klimę to ja ci przestawię, moja droga, bo przede wszystkim tak, tutaj to zajmuje zawsze bardzo dużo miejsca. I tylko dwa mi się zmieszczą, naprawdę. O nie, to w takim razie to muszę zrobić na więcej. Bo to będzie za małe. O. Dokładnie tak. No i dobra, słuchajcie. Niestety y, dwa mi się nie zmieściły, ale dobra, może być i tak. Niech jest. Aha, może jakieś ławeczki im damy, co? W sumie by się przydało. A, gaśnicy chyba tam nie dałam. Gaśnicę to by się wszędzie przydała. Tutaj dawałam gaśnicę? Chyba nie. Też jakichś obrazków im nie dałam niestety, ale... To mi się nie chce zmieścić. No ale dobra, tu chyba dawałam, tak. No dobra. Ławeczki macie, wszystko jest.
Take a seat, get off those feet.
Tuszek. O. No i dobra. Na razie jest okej. Nic się nic złego nie dzieje. Kasę na razie mamy. Um, odkryto nową chorobę objaw wróżki zębuszki. Nasi lekarze odkryli nową chorobę objaw wróżki zębuszki. Wskutek fatalnej higieny jamy ustnej dochodzi do gwałtownego bu buntu uzębienia. Wyślemy pacjenta na leczenie w aptekę. No okej. Ale nie ma nowego tego jakby oddziału. Szkoda. A to? O, o katastrofie. Znowu, naprawdę. <laughs> Dajcie spokój. Jak to tak? O nie. Okej, okej. No dobra, nie jest najgorzej. Chyba mi nic nie rozwalili. Chyba nie. Znaczy nic się nie rozwaliło, może tak.
Janitor, to repair drug mixer.
Okej. Chyba jest spoko. Ja myślę, że powoli będziemy kończyć, ale powiem wam tak, no to jest dość ciekawe, że tutaj odblokowujemy przez te y, wyzwania. Nowa choroba, chwila, zwalczanie szkodników, magnetyzm zwierzęcy wywo-, wywołany mutacją feromeno-, feromonową <laughs> i lub kiepskim dezodorantem. Pacjent czeka na leczenie, tego rozpoczęcia potrzebuje zwalczanie szkodników. <gasps> Czekajcie, jeszcze zwalczanie szkodników zaraz zrobimy. Mm, gabinet zastrzyków, gabinet zastrzyków mamy. Czekajcie. Czy myśmy już to widzieli w sumie? To zwalczanie szkodników? No gdzieś to musiało już być. Damy tutaj. Mam nadzieję, że nie potrzebuję tego. Potrzebuję dużo miejsca. Czyli niestety nie damy tutaj, czyli sobie damy... Nie pamiętam tego, wiecie? Tego zwalczania szkodników. Tu. Ile ty potrzebujesz miejsca? Naprawdę tak, tak dużo? Czemu? Aha. Jest jakaś taka duża maszyna. I aż tyle miejsca. Serio. Zobaczymy. Czy aż tyle. Czekajcie, na chwilę postawię tu. Mhm. A jak to jeszcze usunę? A, to czyli rozumiem, że coś takiego musi być. No dobra. No niech takie jest. Damy na pewno gaśnicę. Chyba to już kojarzę. Było coś takiego, prawda? Chyba tak. Klimę. Szafeczka. Jakiś plakat. Dobra. I co my tutaj mamy? Pielęgniarz. Sami pielęgniarze normalnie, słuchajcie. Zatrudnij, dobra. To tutaj jeszcze będę mogła coś wcisnąć, więc na razie niech sobie to tak jest, okej.
One of our hospitals is suffering the effects of an electrical storm.
Gdzie wychodzisz już?
Not so good if you're hooked up to any equipment right now, but great conditions for reanimating monsters assembled from body parts.
Już mi wychodzi, ale to wydaje mi się, że już było. No ale co mam jeszcze dać? Na razie tutaj nie wiem jeszcze. Poczekamy. Na razie jest, myślę, nie jest źle. Generalnie fajnie. Fajnie, że są te wyzwania. A czekajcie, czy ja już bym mogła dać sobie jakieś kolejne? Aha, to jest to trzydzieści pacjentów. Pokój zagadek, ale nie mam jeszcze tego, więc bez sensu. Tutaj zero zgonów. No spróbujmy, ale wątpię. Sprzątnij kilka śmieci. O, to jest spoko. Tutaj. A tutaj już nie mogę, no ale dobra.
Na oddział. No i dobra. No na razie jest to tak porozrzucane, jak widzicie, ale no <laughs> tak mi się to odblokowywało i chciałam, wiecie, jak najwięcej miejsca zdobyć. Trochę dziwne, że nie ma tych ścian tak od początku.
We're sorry for the litter, but you dropped on our floor.
Chciałabym te ławeczki odblokować, żeby nam tutaj fajnie pasowały. No ale zobaczymy. Na pewno tutaj wrócimy, no bo hmm, muszę zdobyć gwiazdkę, jakby nie było, czyli musimy aż dziesięć parceli posiadać, także no spoko. E, no i będę też tutaj z wami robić, no bo hmm, sama nie zrobię tych wszystkich wyzwań. Zobaczymy. Ale myślę, że fajnie, coś nowego. Dajcie znać, czy wam się podoba. A ja się z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa!